Witam Was w kolejnym odcinku kariery Tottenhamu na moim kanale. Jeśli Wam się podoba ta seria, możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale. Dzięki za odbiór po poprzednimi odcinkami, bo jest naprawdę fajny, sympatyczny. No i co? Rozpoczynamy transfery. Jack Grealish. Mówiłem, że go kupię i go kupiłem. Witamy Anglika w naszym zespole. Będzie grał jako SP. Będę go chciał właśnie zrobić jako SP. No na razie SPO, bo na SPO się zrobi, ale potem zobaczymy, czy uda się go na SP. Myślę, że mega wzmocnienie, bo ja potrzebuję kreatywnych piłkarzy w środku pola. Maddison, Grealish, myślę, że to może być super duet pomocników w naszym zespole. No i witamy byłego aktualnie w historii najdroższego piłkarza angielskiego. Znaczy City przepłaciło, to już mniejsza z tym, ale myślę, że to będzie fajny transfer. Kolejnym transferem jest transfer młodego skrzydłowego z Anglii, Anglika, kupionego z Borussii Dortmund, Bynoe Gittens. Stwierdziłem, że potrzebuję młodej krwi na skrzydle i myślę, że Gittens może być tym piłkarzem, który da nam nową świeżość z ławki, bo na razie jestem niezadowolony z Kulusevskiego, Brennana Johnsona i ogólnie z naszych skrzydłowych. W drugą stronę poszedł Odobert, jak on tam miał, plus gotówka, bo mi się nim również też grał słabo. Odobert grał słabo, więc stwierdziłem, że nie chcę go rozwijać. Ja wiem, że on przyszedł w letnim okienku, ale nie mam zamiaru. Naszym ostatnim transferem jest Zion Suzuki jako bramkarz numer 2 w naszym zespole. Witamy Japończyka. No i dzisiaj turniej młodzieżówki. Nasza młodzieżówka jest naprawdę świetna, ale też przed nami mecze Ligi Europy, ligowe. 2 tygodnie gry, żeby był SPO. No i zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Czas na pierwsze spotkanie, półfinał Carabao Cup, pierwsze spotkanie z City. W następnym odcinku będzie rewanż. Szansa na pierwszy finał ogólnie w tej serii. Fajnie było to osiągnąć. Mam nadzieję, że się uda. No ale City nie będzie łatwo. W lidze zremisowaliśmy, jak się nie mylę, 0-0. Więc zobaczymy, jak będzie w pucharze. Trochę dzisiaj krótsze te skróty, bo nie zapisywałem sobie minut po prostu i dlatego to tak wygląda w następnym odcinku, bo tak nagrywałem trochę to na szybko. W następnym odcinku będę zapisywał sobie dokładnie kiedy, jaka akcja itp. Ale to City atakowało od początku, Haaland strzela na taki strzał, który Vicario no nie mógł zaskoczyć. No ale to City od początku cisnęło. Nasi rywale, którzy aktualnie są w beznadziejnej formie w rzeczywistości. Wszyscy na to czekali. Cisnęli nas od początku. No i niestety strzeli gola Phil Foden. Jeśli nie wiecie, jak to jest, gdy Phil Foden strzela gola, to możecie sobie odpalić ten odcinek. No City cisnęło, no co wam mogę powiedzieć, byliśmy fatalnie dysponowani aktualnie. City robiło z nami co chciało, na szczęście było 1-0, tutaj niestety błąd, zamieszanie, Phil Foden strzela drugą bramkę.
No naprawdę to jest dramat, co się dzieje z naszą drużyną, ale Porro do Grealisha, tem do Maddisona i pierwsza akcja Grealish-Maddison, no i mamy bramkę, asysta Jacka Grealisha w debiucie. Maddison strzela gola. W drugiej połowie niestety City dalej atakował Haaland, ale jest Vicario, świetna interwencja naszego włoskiego golkipera. No i niestety przegrywamy to spotkanie 2-1. No i przed rewanżem będzie ciężko. Czas na FA Cup. Gramy z Wimbledonem, więc zagrałem bardzo rezerwowym składem. No i ten rezerwowy skład dał radę. Tutaj Lookman, który naprawdę jest super, podał do Bynoe Gittensa w tym swoim debiucie, strzela gola na 1-0. Lookman, Gittens, Grealish, moim zdaniem, oni zapowiadają się na mega transfery. Świetnie mi się gra tymi piłkarzami. Tutaj Kulusevski idzie sam w polu karnym, Szwed podał do Riga. No Chris Rigg też przyszłość, naprawdę duża przyszłość naszego klubu. Kolejna akcja Bynoe Gittens, zobaczcie, jaka indywidualna akcja Anglika. Wchodzi w pole karne, zagrał jeszcze do Lookmana, 3-0, ależ akcja Gittensa. To jest to, ja takich piłkarzy potrzebuję do tej drużyny. Prowadzimy 3-0, końcówka pierwszej połowy, Bynoe Gittens do Rigga. Chris Rigg, zobaczcie na to podanie i Lookman. No tutaj dużo pecha Wimbledonu, ale jest bramka Lookmana. Chyba nie wiem, czy jako samobój nie zostanie to zapisane, ale piękne podanie Chrisa Rigga. No naprawdę jestem pod wrażeniem. W drugiej połowie strzeliśmy jeszcze jedną bramkę. Jack Grealish strzelił swoją debiutancką bramkę. Ładnie wszedł do prawej nogi i 1, 5-0. Pogrom. I o to chodzi w takich meczach, by gromić naszych rywali, nawet rezerwowym składem. Świetny mecz. No i lecimy dalej. Arsenalem stwierdziłem, że symuluję, chcę zobaczyć naszą siłę na symulacji. Na razie jest słaba. Kolejny meczu Akademia. Akademia. Czas na ćwierćfinał naszej cudownej Akademii. Ćwierćfinał to był dla nas spacer. Tutaj Shin odbiera kapitalnie piłkę. Może nie kapitalnie odbiera, idzie sam na sam, strzela gola i prowadzimy 1-0. Świetne wykończenie. W kolejnej akcji Alisson, nasz kolejny młody talent. Mamy dużo młodych talentów do Junga. No i 2-0. No Bradford nie miał żadnych szans z nami. W kolejnej akcji Alisson 3-0. Świetne wykończenie i to spotkanie chyba się skończyło 3-0, nie, 4-0, nie, 3-0. Wygrywamy mecz ćwierćfinałowy. Zawodnikiem meczu Shin. No i lecimy dalej. Mecz ligowy z Evertonem na Goodison Park. Everton też pograł karierę, ogólnie bym grał tylko kariery klubami z Anglii głównie, ale mam. Na pewno mam takie karierki, które będę chciał coś nowego zbudować i odbudować jedną potęgę. Może nie potęgę, ale solidną drużynę. I też się pobawić jakimiś seriami typu tych właśnie, gdzie możemy w aktualnej, no ten sezon live jakby przejąć drużynę. Chciałbym tam ogólnie tylko na razie na ratunek, żeby uratować takie drużyny przed spadkiem. Potem zobaczymy, czy będę chciał pod koniec sezonu jeszcze się w to pobawić.
No i dobra, gram z Evertonem, taki off-topic, no i Lookman. Lookman jest piłkarzem, którym mi się gra świetnie i to jest naprawdę genialny transfer. No, Solanki to nie jest jego poziom na razie, a Tyson powinien strzelić gola, ale oczywiście nie strzelił. Kolejna akcja Jack Grealish, ładna akcja Glika poda do Lookmana, no i Lookman strzela, no Ademola Lookman, ja wam mówię, ten transfer jest genialny. Wygraliśmy 1-0 po bramce Lookmana, w kolejnym meczu juniorów Archer tym razem dostał szansę, no i Brady Archer stwierdził, że wykorzysta tą szansę. Jest bramka, jest asysta, Alisson, Archer, kto wie, może w przyszłości będą grali w Tottenhamie w pierwszym zespole. Tutaj świetnie Jung się uwolnił, no i 3-0. Wygraliśmy z Evertonem, dorosłą drużyną, wygrywamy z juniorami i w finale zagramy sobie jeszcze w tym odcinku. Gramy w Lidze Europy z Hoffenheim. Lidze Europy, tak, dobrze powiedziałem, wygrywamy. Adam Jagi wypożyczony do Royal Antwerp, to nasi junior, dużo piłkarzy ogólnie powypożyczałem. Jack Grealish mnie zdziwiło, że on ma 15 goli w Premier League. No to City go sprzedało takiego strzelca. No niesamowite. W finale gramy z West Hamem, no i Jung strzela gola na 1-0. Finał był oczywiście jednostronny. West Ham przez minutę grał w dziesiątkę, w osłabieniu, grał w trójkę za brutalny faul. Tutaj nie ma, tu po prostu piłkarz daje żółtą, niebieską kartkę i schodzi z boiska. Tutaj podaje do Shina, no i 3-0. No finał jest nasz pierwszy juniorski tytuł zdobywamy. Tutaj Bradley Archer 4-0. No i nasz pierwszy tytuł. W następnym odcinku pokażę wam trochę bardziej tą akademię, zobaczcie kogo mam w pierwszym zespole i tyle. Tak naprawdę trochę będzie więcej o tej akademii. W następnym odcinku raczej nie będzie turnieju. Gramy sobie z Leicester, to prawdopodobnie chyba ostatni mecz w tym odcinku, jak się nie mylę, ale mogę się mylić. Ale lecimy z Leicester, tutaj Pedro Porro odbiera piłkę, podaje do Lookmana. Ademola Lookman w polu karnym, Lookman, bęk, lewa noga, Ademola Lookman jest kozakiem. Niesamowity piłkarz, 1-0. Kolejna akcja, Jack Grealish do Maddisona, no i 2-0. No mówię wam, Maddison Grealish to będzie kapitalny środek pola. Nie mogę się doczekać, aż więcej będę grał tą dwójką, bo widać, że Grealish już ma dwie asysty do Maddisona. Gramy jeszcze w Lidze Europy. Aha, dobra. Tu bardzo rezerwowym składem wyszedłem. Praktycznie już mamy pewny awans w top 8. No i Chris Rigg. No, Chris Rigg jest mega. On jest mega. Bergvall, Rigg i Gray. Naprawdę mam piłkarzy, którzy mają mega potencjał. Ja bym nie chciał tej kariery Tottenham na przykład kończyć po dwóch, trzech sezonach, gdy ja zdobędę mistrzostwo. Ja bym chciał trochę dłużej tę karierę, bo ja bym chciał na przykład zobaczyć, jak ten Bergvall się rozwinie do swojego potencjału, Chris Rigg, Gray, nasi juniorzy na przykład, więc ja nie chcę.
U mnie jest ogólnie taki plan, że ja tą karierę piłkarską Chena skończę, to będę jakby prowadzić trochę dwie kariery naraz. Taki jest plan. No niestety tutaj remisujemy dość niespodziewanie, ale taki trochę jest plan, bo ja chcę pobawić się tą karierą, zobaczyć, jak ci piłkarze się rozwijają, a nie wiecie, dwa sezony, trzy, już wygrałem wszystko, kończyć. No zobaczymy wszystko, jak się okaże. Crawford wypożyczony do Portugalii. No trochę będzie tych wypożyczeń, trochę, no dwa już były. Kim do Rangers, myślę, że fajne wypożyczenie na 2 lata, ale spokojnie myślę, że będę ją skracał. Hyung, nasz Koreańczyk, który również dawał radę, ale stwierdziłem, że niech sobie pogra, i Dragusin do Evertonu. Tak to wygląda, moje transfery wszystkie już widzieliście. Tutaj wygrywamy sobie jeszcze z Brentfordem w lidze, Lookman i Son. No Lookman jest super, jest naprawdę kapitalny. W lidze jesteśmy na czwartym miejscu, dużo straty, 14 meczy ligowych do końca. Może, nie wiem, czy się uda mi się jeszcze w tym roku skończyć tą pierwszy sezon, bo nie wiem, jak będzie z odcinkami na święta. Wszystko się okaże. Son najlepszym strzelcem, tego glitcha nie bierzcie pod uwagę, ale Lookman 4 gole w 5 spotkaniach, Chris Rigg 3 na 3. To naprawdę super wygląda. To tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Na razie, piąteczka.